Cześć, cześć, siemanko, z tej strony Failipo Yt i dzisiaj kupujemy sobie pakiet za pięćdziesiąt złotych, więc mam nadzieję, że wam się spodoba. Jak, jak możecie już zauważyć, został on już zakupiony, jak widzicie mam. Dostaniemy tak, sto klejnotków, dwa tysiące sto pieniędzy i aż cztery megaboxy. I przepraszam was za to, że długo już nie nagrywam, ale wiecie, chodzi, że jest nauka, nauka, nauka i jeszcze raz nauka. Sprawdziane są mi w ogóle, a ja dopiero w piątej klasie jestem. Dlatego wiecie, o co mi chodzi. A więc no bez przedłużania zaczynajmy już. Dobra, zaczynamy. dwa tysiące sto monet i uwaga, pierwszy megabox. Uwaga, postać. Nie, co nie ma postaci. Poco, Tick, Bull. Błagam, żeby była Szelka, Sandy i Szelka. Piper. O, trzy bonusy aż. Cztery tikety, podwajacz i ile? Trzy klejnoty. Okej. Nieźle, nieźle, nieźle. Drugi megabox. Uwaga. Pięć rzeczy, znowu nie ma postaci. Sandy, Daryl, Tick, Barley. Dwa teraz. Rosa i dwa bonusy. Tikety i podwajacz żetonów. Okej. I trzeci megabox. Uwaga. I niech to znowu nie ma postaci. Jessie, Bull. Jessie, Bull, Shelly, Dynamike, Sandy i jeden bonus. I trzy tikety. Ostatni megabox. Uwaga, uwaga, uwaga i... Błagam. Niech to nie ma postaci, o nie. Dobra, Pam, Brock, Bo, Rico, El Primo i cztery tikety. Dobra, to wszystko. Czyli tak, teraz mam już dużo rzeczy. Okej. I czym by sobie tutaj teraz zagrać? A tak, wejdźmy sobie do sklepu i zobaczmy to. O matko. Nie wiem, co sobie kupić. Na przykład jeszcze jednego megaboxa. Czy coś innego. Zastanawiam się. No dobra, na razie nic sobie nie kupię. Ech, ale, ale teraz tak dziesięć mogę aż. O, no mogę na moc siódmą, dobra. Ulepszamy Sandy. Kogo? Na moc szóst, na moc siódmą mogę tego Colta. Okej.
No moc jakąś fajną, nie, nie, nikogo już na razie nie ulepszamy. No tą Piperkę jeszcze mogę, bo Pipera, Piperka ma akurat fajne. No nie chciałem jej wziąć na to. Weźmy sobie Szelkę, bo chcę na niej zrobić... No... Chciałbym mieć więcej pucharów na Szelce. Dobra. Mm, co by sobie tu wziąć? Spróbujmy jeszcze raz to, ale to jest bardzo trudne, wam powiem. No na serio. Ja w to już kilka razy grałem, ale to już w ogóle jakoś tak trudne jest, że szok. Dlatego, o kurczę. No i od razu nam zabiera damage już. I to w tym wszystkim jest właśnie najgorsze. Tylko tutaj, wiecie co można sobie zrobić? Wziąć dobrą postać i czekać z nią do końca aż. Nie! No nie, jak? No widzicie, właśnie dlatego nie lubię w to grać. Wolę zwykłe. Ono dodatkowego damage'a akurat nie zabierze też. Zwykłe starcie. Solo tym razem. Dobra, jedziemy z tym koksem. Okej. Dajemy, dajemy, dajemy. Szybko. Poszedłem na to Jessie. Dzięki, Jessie, że mi rozwaliłaś tą skrzynkę. Dzięki, Karlu, że zostawiłeś mi tego cube'a. Okej, idziemy. Okej, dziewięciu jeszcze gdzie jest zadymiarzy, ośmiu i siedmiu. Okej, ciach, tu nikogo nie ma. Tu jest ból, który ma aż osiem. Ból, który ma osiem, na szelkę, która ma trzy. Wow, kto wygra ból? Kto przegra szelka? Sorry za lagi, jakbym miał jakieś tam. Aaa! No przecież jak to? Czy to jest niemożliwe? Ale się rzucił? To jest niemożliwe, to jest dziwne. Czasem używamy ulta, a nam nie dodaje tego ulta tak jakby. Nie, nie mów jednego. Czemu czasem, patrzcie, jednego. Jednego. Dobra. Dajemy jeszcze raz. Wygrajmy to rzecz. W końcu Filip, wygraj to. Hmm, pewnie za chwilę zmienię to.
Zginę. No. Mówiłem, zginę. Nie, ja nobem w tą grę jestem. Jednak nie, jednak muszę zmienić szelka. Dobra. Otwieramy sobie skrzynkę. Szybko i nie ma nic. Niestety, czemu to takie musi być? Weźcie sobie do sklepu. Kogo, kogo wy byście tu kupili? Bo ja bym chciał bardzo ją. No, ona jest prześwietna. On też jest fajny. Ja go bym mógł kupić. No, ja bym go kupił, ale ja za bardzo nie mam. Zobaczymy, jak mi pójdzie Frankiem. A jak mi dobrze pójdzie, to mogę go kupić. Ale jak mi źle pójdzie, to go nie kupię. Patrzcie, on w ogóle jakoś wyraźnie wygląda. Na jego młotek na przykład. No. Nie solo. Co ja zrobiłem? Trudno, zagramy teraz na solo, za chwilę na duo. Ej, nie mów, że mnie znowu zasłonił w tym samym miejscu. O co, come on? Rozpełnił mnie cały czas w tym samym miejscu. Lol. Idź, Penny. Cztery, okej. Szybko. Dobra. Poszedłem na tą Penny. Tak nie chcę za bardzo. A to jest dziwne, działko Penny i Jessie widzi w krzakach. A ja wejdę do krzaków i tak nie będzie widzieć. Znaczy może strzela akurat w kogoś innego, nie wiem. Nie wiem, boję się w ogóle ten. Najlepszy sposób to jest siedzenie w jednym miejscu. Bo jeszcze zostało siedmiu zadymiarzy. Lol. Tylko nie przyjdź tu. Uff. To ona mnie cały czas omija. O matko. Pięciu zadymiarzy, a jednak... Dobra, Jessie jest obok mnie. Czemu mi się nie zabiera?
No widzicie, ja Frankiem nie umiem grać. A i czasem nie będę się odzywał, to jakby co to wiecie. Skupiam się w grze i rozumiecie. No nie wiem, no coś innego pokażę. Jakim cudem mój kolega ma aż tyle patrz. Patrz. Znaczy nie tu. Społeczność. Zapraszam was do mojego klubu. Jest fajnie w tym klubie. Patrzcie, ile już mam osoby. czterdzieści osób już mam aż. No to nieźle. Ja tu niektórych daję na zastępcę dowódcy. Na przykład teraz na przykład damy profil i damy mu awansuj na stały członek na przykład. Nie wiem, to takie losowym osobom. Tak będę robił. Dobra, ja jestem dowódcą, jestem na dziewiątym miejscu. O, mateńko. No co tu się dzieje, patrzcie. On i on mają już to, no i oni są fajni, wszyscy co mają to. M z czegoś tak. A, miałem wam pokazać tą osobę. O. Dobra, profil, patrz. Nie wiem, jakim cudem on na Franku ma piętnastą rangę. Coś dziwnego, naprawdę. Rany, to jest po, to jest po prostu jakaś masakra. O Jezu. Wiecie co chcę na szelce bardziej. Wolałbym szelkę, bo patrzcie, mam moc siódmą, mam moc siódmą, mam moc siódmą. O Jezu, na czterech zadymiarzach mam moc siódmą. Pięciu, sześciu. Ty no na sześciu zadymiarzach. Mam moc siódmą aż. Ulepszyć. Ale aż na siedmiu zadymiarzach. Wow. Na serio. Wow. Dobra, gramy. Dobra, jedziemy z tym koksem. O nie, jedenaście minut, będę musiał kończyć, będę musiał zginąć. O, nie patrzyłem. Chyba zginiemy i to nawet specjalnie. Nie bo wiecie, o co mi chodzi. Ja bym bardzo chciał wrzucić ten odcinek. Jak? Widzieliście to? Nie, nie, ja chcę zginąć, gościu.
Dobrze, strzelaj. Ja chcę zginąć. Dobrze. Dajesz. Dobrze. Bijesz. Dajesz. Dobra, uf. Zginęliśmy, udało się nam zginąć. Tak, o Jezu, minus jeden. Trudno się. Dobra. A więc tak, kończymy już ten odcinek. Okej. Mam nadzieję... O Jezu, jeszcze mi się ten... Masakra. No dobra. Mam nadzieję, że wam się filmik podoba. Podobał. Zostawiacie suby, łapki do góry. No i myślę, że no możemy już kończyć. Więc tak. A udanego święta Halloween. A więc pa pa.